Oh.
Cześć, ja jestem Kazuko i wita nas głodny Bob.
Obi.
Bob, what the fuck w ogóle.
Yibs, Yibs, Tombra.
A no tak, programy o gotowaniu oglądasz, żeby się dokształcić bardziej. No dobra, Eliska widzę, że idzie do pracy. Dobra, no i teraz już będę grała po dwa dni u każdej rodziny, czyli tam dogramy sobie do jutra wieczór. Bob, yy, co ty masz robić? Nie, do pracy. Robić jedzenie. O Jezu, na sześć godzin zaraz będzie. No dobra, możesz coś zrobić w sumie na zapas, chociaż zobaczymy, czy coś... O Jezu, wy macie tyle żarcia w ogóle. Nie ucz się gotowania z telewizji, bo to będzie bez sensu. Dobra, zrób coś do jedzenia. Yy... Może jakieś ciastka, cokolwiek. A wy macie bar? Nie macie baru chyba, co? Ja bym im postawiła bar, żeby on też mógł drinki robić. Może na... tutaj? Gdzieś tu... Okej. Okay. Bob w międzyczasie pomalował te krzesła, więc... Tak, to logiczne. Przecież pięćset rzeczy naraz potrafi zrobić, bo to jest super Bob. Mój ulubiony sim. Tak się zastanawiam właśnie, jak tutaj polecieć z ich y, tym, no, czy rozwodem, czy jakąś tutaj dramatem. Nie wiem w sumie. Co tu śmierdzi? Yy, różni to. Tak sobie właśnie myślałam, żeby zrobić im jakieś dziecko, żeby od razu ich tam nie, nie rozwodzić, no. Nie chcę, żeby oni byli ze sobą raczej. Jakoś inaczej im się może potoczył życie, los oddzielnie. Ale po prostu, no nie chcę, żeby oni tam... Co? Jezu, Iska, wyślij e-mail, nie wiem. Yy, nic się nie wysłało. Bobby. Bobby, chodź jeszcze. Stop. Weź sobie zrób coś, jakieś drinki. Yy, kole możesz wypić, bo to bez alkoholu. A ty za cztery godziny do pracy, więc nawet jakbyś walnął piwko, to tak trochę jest słabo. Ty nie jesteś pani Landgrabowa. Ona to tam może piwko chlapnąć przed pracą. Ale nie ty! Bobisław. Dobra. Czy ty... No tak, bo oni nie mają tutaj przejścia, tak muszą naokoło chodzić. To trochę głupkowato. No nic, ja, ja nie będę tutaj przemeblowań żadnych robić w tych domach, nie chce mi się. Bez sensu. Dychę za kole? Boże, jak drogo i to we własnym domu.
I co? I jeszcze jedno coś musisz zrobić. Mm. Chociaż i tak awansu nie dostaniesz, ale fajnie by było, jakbyś yy, coś tam robił, no. Co jeszcze możesz? Sok z lodem. Napitek korzenny. No to możesz zrobić. Najwyżej się poszczasz. Dobra, Eliska, o której ty wracasz w ogóle? siedemnastej. Łe! Będzie trochę samotne będę tutaj posiedzenie mieć. Bez Elizi. Może ile on to pije? Na raz zrób tam łyka wielkiego, dawaj. No, następne, kolejne. piętnaście, no to chociaż jakieś lody tutaj są i tak... A, nalałeś po prostu. Wiesz, że tu trzeba jeszcze piankę zrobić, lody i tak dalej. Bob. Bob ma takiego skilla w robieniu drineczków, że po prostu nalewa i już jest gotowe. Wszystko wymieszane, wszystko jest, wszystkie dodatki położone. Elegancko. No, aż szklaneczki się świecą, takie dobre zrobił. Git Bob. Uch, jaki piękniś. Dobra, weź coś porób, bo... Zmulson. A, i ty jesteś fleja, więc ty nie sprzątasz. Tak, ty jesteś niechluj. Eh, to ty tam w dupie. Przepraszam, nie w... W pupencji. O. Korzenna słodycz i jeszcze ma coś smacznego do sączenia. O, i cieszy się samotnością. No to ja. No, idź skorzystaj. Wiedziałam, że będzie ci się chciało siku. Dwa napoje wytrąbiłeś, no to się nie dziwię. Leć, Bobson. Ty jeszcze chcesz przyrządzić pięć wspaniałych posiłków, z czego trzy masz zrobione, więc to nie będziemy się jakoś tam spinać za bardzo nad tym. Jak zrobi, to zrobi. Fajnie by było, jakby wypełniali te aspiracje. To zawsze jakiś cel w życiu. Ale tam bez przesady, no. Nie wszystko naraz, nie samym gotowaniem, bo Bobik żyje. O, jeszcze pogodę trzeba obejrzeć. Śnieg będzie padał? Chyba nie. Dzisiaj elegancko. Dzisiaj słonecznie i cieplutko. Bobik, ty masz za czterdzieści pięć minut do roboty, ale ty jesteś elegancko wy ten. Bob zadowolony z pogody. Śnieg czy nie śnieg? O, pani ładna przynajmniej. I pan ładny. I pani ładna. I pan ładny. Uuu. I gorąco się zrobiło, co Bob? Aż będzie świętować z tego powodu. Nie no. Git. Wiadomości obejrzane. Zaraz lecisz do pracy. To już? To już? To już? To już.
Dobra, Bobby, do roboty! I czekamy na Eliskę, zobaczymy, co będzie robić. Jest, Eliza wróciła, przyniosła sto trzydzieści sześć. Dobra, czegoś potrzebujesz? W sumie to możesz siknąć i od razu te raporty zrobić, bo czemu nie? Kurde. Nie chce mi się w sumie tutaj tego łóżka. Powiedzmy, że to jest taka trochę pracownia i nie wiedzieli, co z tym zrobić. Mieli jakieś dodatkowe łóżko i stwierdzili, że a, może... Yy... Jezu, gdzie to jest? Może będę jednak ten, yy, może ktoś tam do nas przyjedzie i tak dalej, to zrobimy sobie tutaj takie ciul wie co tak naprawdę. Żeby nam promieniowanie nie promieniowało w sypialni, to będzie tu. Promieniowało na gości. Dobra, weź tam tam te te, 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 powypełniaj raporty. Jaki ona ma chód w ogóle, dostojny. Liska, mogłaś tu iść siku, no. Jolo tam. Raporty, potem się zdenerwujesz. Zobaczysz, że syf. A tutaj Bob... A, nie powinien sprzątać w ogóle. Po co ja mu kazałam? Zobaczysz, Eliska, że syf. Się zdenerwujesz i zrobisz urę burę, jak Bobik przyjdzie z pracy. Zapamiętaj to sobie. To jest plan. Tak, to jest plan na dziś. Zapisz sobie to w punktach. No dawaj. A potem ci dam, że będziesz jadła. Coś tam musisz sobie zjeść. Yy, otwórz lodówkę. I czekamy na Boba i jego... O Jezu, dwudziesta trzecia. Nie, to Eliska jeszcze zdąży zrobić milion rzeczy. Jeszcze gdzieś może pójdzie. Co ty byś chciała? piętnaście dzieł sztuki. Nie no, Eliska, może jeszcze nie. Później, kiedy indziej. Jezu, ile jej to zajęło w ogóle. Życia nie będziesz miała. Ja myślałam, że no dziś se pójdzie, a już jest dwudziesta trzydzieści. Jeszcze, o, Eliska musi posprzątać. Dopiero zje w sumie kolację, obiad, kolację. Liczby. Liczby. One tworzą wzór. To jest piękne. No Eliska, jak cię to bajeruje i podnieca to. To co ja poradzę? Czy ty nie wziąłeś czegoś śmierdzącego? No a jak? Nie jedz tego, weź.
Ugh.
Jezu, ja myślałam, że to jest dobre, a to nie jest.
Winu.
Czemu to jest zepsute, ej? Won. Won stąd. No, a. Myślałam, że ona to żre nad koszem. Dobra, weź sobie jajecznicę. Kurde, ja nawet... O! Czy ty jesteś, yy, przepraszam bardzo, yy, wampirzem? Jak jesteś wampirzem, to idź sobie, ja nie chcę ciebie tutaj. Nie potrzebuję mieć koleżanek wampirek. Eliza tam cudowne ozdobienie, piękne. O, mam trzynaście dzieł sztuki. Ho, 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 ho.
No. <laughs> Dimpa Yiddish.
O, jaka dumna z siebie.
<laughs>
Tak, trzynaście. Dobra, Eliska wyczekuje, teraz ma pół godzinki do przyjścia męża. Weź tam się powkurzaj.
Oh, but no!
Tak, znowu nie posprzątał, muszę na niego nawrzeszczeć. Dawaj, Bob. Dawaj, Bob. Jesteś zmęczony, ale pójdziecie spać jeszcze razem. Nie ma tak. Nie ma tak, że będą dwa łóżka. Mm-mm. Mm-mm. A po kłótni co jest najlepsze? Co jest najlepsze po kłótni?
Uh-huh.
No, zaraz do tego dojdziemy. Jest, Bob idzie! Szybko, dawaj. Dawaj tam. Yy... Barbara od, od razu.
Ah.
Weź tam powiedz, że o, jak było w pracy i w ogóle, a tutaj Eliska już tak, tak, wysłucham cię, lecz... Lecz będę zaraz zdenerwowana i tak o.
Uh-huh.
O, już się zaczyna, no.
Yes.
Jeps.
Mimlet Zabricia.
<laughs> Jestem gwiazdą
Huh?
Liza!
kulinarii, kochana.
Flurna?
Abusharb.
Plev.
No i git.
Wafatub Fibose.
I wspaniałe jedzenie robię.
Chul.
Dobra, Eliska, dawaj, dawaj, dawaj.
Hemkahar Dolphus.
Uh-huh.
Powiedz tak.
Sabomanukum.
Ooh. <laughs> Mwah.
<laughs> Kelna.
Nie no, to musi być podłe.
Arbovinia Quar. Jabba?
Flazzle Pelka.
Skrzycz go.
Klanab.
Ah, Bayumi.
Poczekaj, aż opowie ci o pracy i w ogóle wszystko.
Flurna.
A teraz na niego nakrzycz.
Sawata, Bima, Seneke Belinda Grinia.
O, znowu brudne gacie nie posprzątane.
Mimlet Zabricia. Huh?
Uh, Flizza.
Flurna?
A nie, nie, nie ma, nie ma, że pocałuj.
Abusharb.
Pleb.
Jeszcze coś tam mu zrób.
<laughs>
I kłóć się o... O, właśnie, o czystość. Dawaj.
Ah, Barangaba. Ufa.
Wszędzie ciuchy porozwalane.
Reba.
No.
From.
Krzycz na niego tam. Dawaj.
Uh, Omuf.
Blarn Kijul not a drim.
Jakie ciuchy? Przecież nie moje.
Yeah.
Scritch!
<laughs>
Uh?
Borbe Semba Clushim.
Bob nie, nie idzie ci w kłótnię.
Rusla Borf.
No, jeszcze puknęła się w głowę.
Lovo Canifoy.
Znowu się kłócimy bez sensu.
Moochie Peachy. Porsche?
Eliska, weź.
Whippasu Palingo.
I, i, i gacie obsikane.
Canifoy.
<laughs> Dobra, ty ją przeproś, bo przecież Eliska to w ogóle nie ten.
Imbaliness Wabarani Bayumi Squirmish.
I gąbka jeszcze brudna. No ludzie, ludzie. Je, wygrałam tą kłótnię!
Uh-huh.
To teraz Elisko, yy, no dawaj.
Ah.
Larko.
Robimy na zgodę. I zobaczymy, czy z tego wyjdzie. Nie robię testu, bo nie chcę wiedzieć, czy wyszło. Dowiemy się pewnie jutro? Albo i nie. Chociaż u nich tak często wychodzi, że to po prostu jest... Dobra, robią tam na zgodę i elo. Dobra, Bobson już wstał, jest przed ósmą. Eliska, może ty byś wstała, się wyszykowała. Czekaj, on zrobi. Siurnie sobie. I Bobson idzie jeść ciastka, tam nie myć się, nic. Nie robimy testu, nie chcemy wiedzieć. Wiem, że wtedy będzie później, po prostu jakby to się przedłuży. Ale to ma być niespodzianka! Siu-, surprise. Dobra. Umyj się. Bobson tam ciacha. I co, nie ma ciastek? I... A, zapiekankę będziesz robił. Okej, w sumie spoko. Myślałam, że ty ciastka zjadłeś. Szedłeś po nie i co? No dzisiaj to do kariery. Jezu, praca za trzy dni. Co ty będziesz robił? Co ty będziesz robił sam? Eliska to idzie dzisiaj do roboty. A ty co? Wolne. Deszcz pada. Co ty będziesz robił? Tak! Dawaj słuchawki. Wszyscy będą mieli słuchawki. Czekaj, Eliska, weź. Yy... O Jezu. Pójdziesz przecież. Zjedz i pójdź. Jezu, Bobson śmierdzi w ogóle. I znowu nie gadają. W ogóle nie gadają przy posiłkach. Ja im nie klikam. Koniec. No. Bob, tylko zapiekanka się liczy w teraz. W tym momencie. Tylko zapiekanka. Dobra, Eliska, podjadłaś już, elo. Nara. Godzina spóźnienia tam. Sio. Poszła. Uuu, zlot zapaleńców. Czy ty jesteś zapaleńcem? Chyba nie. Ale możesz pójść. Tylko weź się umyj, bo smród się roztacza już, naprawdę. Bob taki radosny w wannie tam.
<laughs> Woo! Washaboo! <laughs>
Bajewongo, bawimy się! Woo!
Whoa! Oh, say Getna!
Yeah! Dobra, wyłaź z tej wanny. Idziemy. Jej, tu nie pada! Jest tylko chłodno i możliwe opady deszczu. Dobra, jesteśmy na festiwalu. Ogólnie nie lubię chodzić na festiwale te, bo mnie wkurzają strasznie. Ale że w sumie Bobik jest tutaj sam, nie ma co robić. Może sobie... Czekaj, tutaj może sobie pograć, pobudować rakiety i tak dalej. Co tam? O, ty poszedłeś grać już w Bibloka.
No. No i super tam. Koszulkę, żarcie można kupić. Panie wampirzu, jest dzień.
Chiron. Boy, Chiron.
Rozumiem, że pod daszkiem, ale jest dzień. Bob, naprawdę bym chciała, żebyś kogoś poznał, ale tu... O! Co pan tu robi, panie dziadku, mrozie? Dawaj go poznaj. Czemu nie można? No nie, on sobie już idzie, ja chciałam cię poznać. Dobra z tobą. Nie, to nie. Gdzie znikniesz? W którym miejscu? Tam? Bob chciał cię poznać i zapytać, kiedy będą prezenty. A, można wziąć yy, w tym udział. Tylko że ty nie masz takich umiejętności. Na drugim poziomie, to ty se możesz. Dawaj, może coś wygrasz, jakąś broszkę. Dobra, Bob.
Uh-huh.
Poznaj jakiegoś kolegę.
Onka Bree Meshka Crani Bipson.
Prumbea
Też ma brodę.
Reba Ukinikansu.
Inazub E. Sugarblue.
Spoko kolo, nie?
Mafa Balafoy Aragaba. Yemfa.
Dopsa
Weź go poznaj.
Yebby Zerf.
Fene.
Rabobi Hapyam Ebony.
Żebym wiedziała, kim jest.
Smurg Zucchini Safoim Lampima.
Safani Dawi. Rubara.
Kim jesteś?
Ambas Naya Floof Chicks from
Czemu on nie ma już yy, tamtych ludzi, znajomych?
Ah, Zimbabwe.
Co się wydarzyło? Salim jest molem książkowym.
Chiron.
Może być twoim ziomkiem.
Boy, Chiron, huh?
Powiedz dowcip!
Pando. Snursh Walla Bepso.
Zaraz Eliska wraca! Dobra, zmuła na tym festiwalu, <laughs> wracamy do domu.
Hey!
Na chatę, Bob!
Huh? Huh?
Vadish.
Bangola.
Bob, do domu. Bob, udawaj, że nigdzie nie byłeś. Cały dzień w domu. Cały dzień. Nic się nie wydarzyło. Nic ciekawego się dzisiaj nie zdarzyło. Dobra, Eliska, nie masz jeszcze żadnego nastrójnika. Kurczę, chciałabym wiedzieć w sumie. Nie, ile mam czekać? Kurde, to chyba będzie trwało za długo. Eliska, może zrób jednak, co? W tym syfie. No nie chce mi się tyle czekać. Bo to chyba nie trwa jeden dzień, że oni się dowiadują, tylko jakieś dwa albo trzy. Coś tam w pracy zabulgotało w brzuszku. No, oczywiście syf.
No i co? Eliska nie jest w ciąży, może następnym razem. No w sumie tak się zdarza. Wytrzyj. No jest smutna. Smutna jest. Idź mu powiedz, że jesteś smutna. Ponarzekaj na problemy. Ponarzekaj na problemy i się z nim pokłóć może. Krytykuj techniki Barabara. Wiesz co, nic z tego nie wyszło.
Garza. Franga Gwis, Dendoba, Tribna, huh?
Było tak słabo, że nic z tego nie wyszło.
Chunga Chusen.
I nie jestem w ciąży. I im plusy poleciały.
Dude.
No ale nie, no spoko, następnym razem na komodzie to się postaram. Jezu, no.
Sarabixu.
Typie.
Seneca Nabe.
Nie idź spać, no. Czy wy nie macie co robić? Bobson, weź. Idź, zrób, nie wiem. No. Ludzie! Zrób coś na grillu. Na przykład P P, coś małego. Dobra. Znaczy małego. Im to i tak bez różnicy. Dobra, Eliska idzie. Eliska jest smutna. No i szkoda mi jej, że jest smutna z tego powodu. Jejku. O nie, ona idzie płakać. Jejku, naprawdę jest mi smutno. No już jej przeszło, bo fajne obrazki. I, i już w sumie, nie, ja już w sumie jestem zadowolona. No, fajne mam obrazy w domu. Dobra, Bob, zrób, yy, zrób te żarcie.
Oh.
I oczywiście nie będziesz mógł ich postawić tu, tylko gdzieś tam, kurde. Możesz tu postawić. Bob, Bob, Bob. Off. Dobra. Yy, weź porcję. Usiądź. I ty weź porcję i usiądź. Proszę. Eliza! Czy tobie uszy woskiem zarosły? Dobra, siedź. I Eliza smutna! Weź tam na niego pokrzycz. Albo dobra, poproś go o radę. I zobaczymy, czy będzie dobra rada, czy zła rada. Teraz to sobie rozkminimy.
Ah.
No, chyba nie pomogła jej ta rada. Dobra, weź się sfrustruj na Boba.
Oh.
I powiedz, że w sumie to...
Oh.
Bob, no robaki w dupie.
Merkit Quinofa.
Uh, Yafispar.
Yips.
Scumodge.
Ah, Narshko.
Bo mam najpierw ploteczki.
Fanu.
Oh. <laughs> Sawata, Bima, Seneke Belinda Grinia.
No, powiedz, że kciuk w górę za to, że nie wyszło.
Uh.
Nie ma przepraszania Boba. Ty go nigdy nie przeprosisz. Tylko... O nie, no jak jesteś smutna, to... Eee. O, już możesz. Eee. Głupie to jest. No ludzie! Zjadłaś dobrze. Bob! Bob de Menel. No. Eliza, obejmij go.
Yibs, Yibs, Tombra.
Oczywiście jak posprzątasz, bo musisz. Przeproś yy, w łóżku. Nie, nie, ty nie przepraszasz, ty po prostu masz swój cel. I jeszcze raz. I teraz robimy od razu, bo ja pierdzielę czekać, jak to nie wyskakuje na następny dzień, tak jak myślałam. Okej, teraz od razu pójdź zrobić ten test, bo już naprawdę nie chce mi się czekać. Kilka dni, jak czekać na to, to bez sensu.
Oh.
Oni i tak krótko żyją, te simy to. Jest! Bob, wstawaj! Będzie... Już, już ma brzuch. Już ma brzuch. Bob!
Caro, B C Lizarak.
Będziemy mieli
Shaboom!
Ah, <laughs> Yikla.
dziecko!
<laughs>
No, Bob zadowolony. O, wspaniałe wieści! Dobra, bardzo się cieszę, ale jestem tak zmęczony, że idę spać. Nie no, Eliska w sumie też.
Hmm.
No to do sp- Nie no, Bob! Opamiętaj się, śpij normalnie, a nie jakoś tam byle jak. Drzemki będzie sobie urządzał w środku nocy. Okej, i tym jakże pozytywnym akcentem. Vlad, nie, wyjdź. Tym pozytywnym akcentem, jak na razie, że Eliska jest w ciąży, zakończymy rozgrywkę w tej rodzinie. No i zakończymy ten odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Możecie komentować, jakie macie przemyślenia na temat ich związku i jak myślicie, jak to teraz <laughs> będzie wyglądać, jak Eliska jest w ciąży i będzie znowu się wkurzała o to, że Bob syfi i tak dalej. Nie, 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 stop, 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 już jest za późno. Skończę na pauzie, bo y, później jak wejdę do innej rodziny, to już będzie siódma, ludzie. Źle zrobiłam, za, za szybko poleciałam z czasem. Dobrze, dajcie znać, jak myślicie, czy to dziecko im pomoże, czy właśnie odwrotnie? Czy ciąża im pomoże, czy w ciąży będą się kłócić, czy się nie będą kłócić, czy jak dziecko się urodzi, to się będą kłócić. Kiedy myślicie, że mógłby nastąpić ten już taki ostateczny rozłam? Okej, to będzie tyle. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym już pewnie przejdziemy do rodziny ćwirów. Na razie!